Czas pracy trwający osiem godzin dziennie jest jak ochronny pokrowiec do Nokii trzydzieści trzy dziesięć. Kompletnie pozbawiony sensu, ale w sumie dlaczego? Wyobraź sobie, że wstajesz około szóstej rano razem z pierwszymi promieniami słońca. Ubierasz się jak najszybciej, przemywasz twarz wodą z miski, zjadasz szybko parę ziemniaków ugotowanych wczoraj i biegniesz do pracy. Spędzisz w niej dwanaście, a nawet czternaście godzin, aby wrócić po zmroku, ugotować kolejną porcję ziemniaków, zjeść trochę i pójść spać. Ten sam scenariusz powtórzysz także jutro, pojutrze, aż do momentu, gdy nie padniesz na twarz i cichutko umrzesz na progu swojego domu, wychodząc do pracy. W taki właśnie sposób sto dwadzieścia sto pięćdziesiąt lat temu żyła na ziemi ogromna część ludzkości. W sumie niektórzy żyją tak nawet dzisiaj. Los lekarzy, pielęgniarek czy ratowników medycznych pod względem charówki nie różni się jakoś szczególnie od znoju czternastoletniego górnika na początku dwudziestego wieku. W każdym razie ktoś kiedyś wpadł na pomysł, aby prawnie ograniczyć czas pracy, a wybór padł na dniówkę trwającą właśnie osiem godzin. To, co wtedy uchroniło wielu ludzi przed zaharowaniem się na śmierć, dziś jest po prostu nieaktualne. Czemu? I ile powinien trwać dzień pracy? Zanim odpowiemy na te pytania, posłuchajmy, o czym ostatnio rozmyślał mój kuzyn. Przed wami Ładek i jego wołek łozmyślań. Jeśli pracujesz w jednym miejscu przez trzydzieści lat, to w życiu spędzisz więcej czasu ze swoimi współpracownikami niż ze swoimi łodzicami albo dziećmi. Smutne, ale prawdziwe, prawdziwe. Zwłaszcza wtedy, gdy wśród twoich współpracowników znajdują się ludzie, którzy postanowili zamienić się na mózgi z amebą. Ale przecież ameby nie mają mózgu. No właśnie. Zacznijmy od ustalenia, komu zawdzięczamy ośmiogodzinny dzień pracy. Powszechnie przyjmuje się, że pracujemy dzisiaj osiem godzin dziennie przez dżentelmena nazwiskiem Owen. Robert Owen, który wyglądał zresztą jak sobowtór aktora Tomasza Detka, znanego z roli Jędruli w Rodzinie Zastępczej. Owen ponad dwieście lat temu miał duży zakład włókienniczy, w którym wesoło przez dwanaście czternaście godzin dziennie pracowały kobiety i dzieci od szóstego roku życia. Serio. U nas sześciolatki co najwyżej zastanawiają się, czy na komunię chcą quada, czy Xboxa, a w Wielkiej Brytanii dwa wieki wcześniej co najwyżej mogły się zastanowić, czy ze zmęczenia po szychcie w fabryce Padną na twarz czy na plecy, do wyboru, można decydować samemu. Praca naprawdę była wtedy strasznie dla tych dzieci wykańczająca, do tego stopnia, że dzisiaj wszystkie te dzieci nie żyją. Nasz dzielny Jędrula postanowił więc skończyć z tym wyzyskiem i ograniczył w swoich zakładach czas pracy do właśnie ośmiu godzin. Parę lat później wytłumaczył, że chodziło mu o to, aby ludzie dzielili dobę równo na trzy części. Na osiem godzin pracy, osiem godzin czasu wolnego i osiem godzin snu. Coś, co dla nas jest w miarę normalne, dwieście lat temu nie zostało przyjęte szczególnie ciepło. Wspólnicy Owena i inni właściciele fabryk twierdzili naprawdę, że jeśli ludziom zostawi się tak dużo godzin bez pracy, to będą kuszeni przez szatana i zejdą na złą drogę. Powinni więc tylko pić, jeść, spać i pracować jak Tamagotchi. Dlatego pomysł Roberta Jędruli Owena nie został od razu wprowadzony. Stało się to dużo później, także w Polsce. No właśnie. Ale kiedy konkretnie? Czas na zagadkę wujka Radka.
Proszę bardzo, to jak Radzieńku tak już fantastycznie pytania za mnie zadajesz, to może mnie też odciążysz kwestii podcierania się w toalecie. Także no, kiedy w Polsce osiem godzin pracy wprowadzili? A. Po powstaniu styczniowym, osiemset sześćdziesiąty trzeci rok. B. Po odzyskaniu niepodległości, dziewięćset osiemnasty. Czy może C. Za Gomułki w czasach mojej szalonej młodości i w wielu przypadkach ciąż na południu Polski. Przypadek nie sądzę. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. No kiedy?
Odpowiedź jak zawsze na końcu programu. Co by nie mówić, wprowadzenie ośmiogodzinnego dnia pracy uratowało wiele istnień, bo ludzie pracujący niczym roboty w fabrykach przez te kilkanaście godzin dziennie szybko stawali się żywymi wrakami, a potem wrakami nieco mniej żywymi, bo umierali w wieku około czterdziestu lat. Jest tylko jeden problem. Czasy się zmieniły, a my nadal stosujemy prawo o ośmiu godzinach, które powstało w zupełnie innej rzeczywistości. To tak jakby nadal brać dosłownie zdanie z Biblii, a konkretnie z Księgi Powtórzonego Prawa. Cytuję. Jeśli się bić będą mężczyźni, mężczyzna i jego brat, i zbliży się żona jednego z nich i chcąc wyrwać męża z rąk bijącego, wyciągnie rękę i chwyci go za części wstydliwe, odetniesz jej rękę, nie będzie twe oko miało litości. W takiej sytuacji nie odcinamy już kobiecie ręki. Przynajmniej na razie nie odcinamy, bo póki co rząd uważa, że to przestarzały przepis, więc go nie stosuje. Dla wielu badaczy tematu pracy niemal identycznym prawem jest to mówiące o ośmiu godzinach. Jakie za tym stoją argumenty? Po pierwsze, większość z nas nie mieszka w budynku obok dziewiętnastowiecznej fabryki, aby znaleźć się tam w ciągu trzech minut. Zaraz po wstaniu trzeba się przepoczwarzyć w człowieka, umyć, ubrać, spakować i dojechać do miejsca pracy, co trochę zajmuje. Jedno z badań pokazało, że sam tylko dojazd zajmuje przeciętnie Polakom około czterdzieści jeden minut dziennie. Gdy dodamy do tego konieczność robienia zakupów, prania czy ogarniania życia innym domownikom, to osiem godzin czasu wolnego, o które walczył Robert Owen, jest totalną mrzonką. Chyba że ktoś za czas wolny uważa pranie, sprzątanie i odwożenie dzieci do szkoły. To wtedy gratuluję ciekawego życia. To jest po prostu praca, jak każda inna. Po drugie, kiedyś rozpoczynało się i kończyło pracę w fabrykach na dźwięk dzwonka. Niektórzy historycy twierdzą, że także dlatego dzwonki do dzisiaj stosuje się w szkołach. Chodziło o to, aby przyzwyczaić, a właściwie mówiąc konkretniej, wytresować przyszłych pracowników do pracy w określonych przedziałach. Jeśli dwieście lat temu słyszeliśmy końcowy dzwonek w szkole czy w pracy, to oznaczało to koniec roboty na dzisiaj i można było myśleć o przeróżnych przyjemnościach, jak na przykład gotowanie ziemniaków. Dzisiaj za sprawą smartfonów wielu z nas jest dosłownie przyspawanych do firmowych skrzynek odbiorczych czy do służbowych rozmów telefonicznych. Do tego trzeba doliczyć czas, w którym myślimy o pracy lub powoduje ona u nas taki stres, który trzyma nas jeszcze w czasie wolnym. Po prostu coraz rzadziej mamy komfort pracowania faktycznie tylko i aż przez osiem godzin dziennie. I w końcu po trzecie, od czasów Roberta Owena drastycznie zmienił się sposób, w jaki pracujemy. Większość z nas nie wykonuje jednostajnej pracy przy jakiejś linii produkcyjnej, bo w tym w dużej mierze wyręczyły nas roboty. Od połowy dwudziestego wieku rośnie udział ludzi, których naukowcy nazywają pracownikami wiedzy. Profesor Peter Drucker definiował ich jako ludzi, którzy w pracę nie wkładają jedynie umiejętności manualnych i siły fizycznej, ale przede wszystkim wiedzę zdobytą w trakcie edukacji lub praktyki zawodowej. Muszą więc myśleć, dopasować swoje działania do aktualnej sytuacji i brać odpowiedzialność za innych. Dziś większość zawodów podpada pod tę definicję. Niezależnie od tego, czy mówimy o pracowniku stacji benzynowej, miejskich wodociągów czy agencji reklamowej. Tak dochodzimy do sedna problemu. Jeśli twoja praca nie polega na wzięciu młotka i uderzaniu nim w jedno miejsce, a następnie powtórzenie tego zaawansowanego schematu kilkaset razy dziennie, to osiem godzin dziennie nie jest dla ciebie. Dlaczego? Bo nasz mózg nie jest w stanie tak długo skupić się na zadaniach i pracować na wysokich obrotach. Każda decyzja i akcja oznacza wysiłek dla naszego organizmu, który nie przychodzi wcale za darmo. Płacimy za niego zmęczeniem, stresem i coraz mniejszą koncentracją. Współczesna nauka jest zgodna, że utrzymanie uwagi przez osiem godzin, aby działać w tym czasie w szczycie możliwości, jest po prostu Niemożliwe. Oczywiście można przez całą dniówkę coś robić, ale jak to ładnie powiedział jeden z badaczy, nie można mylić bycia zajętym z byciem produktywnym. Mózg i cały organizm potrzebują odpoczynku i to nie takiego, który został określony w prawie pracy, w ustawie napisanej w czasach głębokiego P R L u, bo w jej myśl osoba, która pracuje co najmniej sześć godzin, ma prawo do piętnastu minut przerwy w ciągu dnia roboczego. Jeśli pracuje osiem lub dwanaście godzin, to przysługuje jej dokładnie te same piętnaście minut. Pracodawca według ustawy może wspaniałomyślnie zgodzić się na dłuższą przerwę, ale nie wliczy się ona do czasu pracy i pracownik będzie musiał zostać dłużej w swojej robocie. Wow! Dzięki! To tak jakby powiedzieć komuś, że zapraszamy go do restauracji i może sobie wybrać z menu wszystko to, na co ma ochotę, w dowolnej ilości, nawet niech rodzinie zapakuje, ale na sam koniec będzie musiał za to zapłacić. System ośmiogodzinny powoduje co najmniej dwa zasadnicze problemy u ludzi, którzy są pracownikami wiedzy, czyli jakby nie patrzeć, u większości z nas. Z jednej strony nie ma nic bardziej wkurzającego niż ogarnięcie całej roboty, na przykład w piątek do godziny trzynastej, tylko po to, aby odsiedzieć na, jak to się ładnie określa, dupogodzinach do końca dnia roboczego. Więc pracownicy nie mają motywacji do tego, by działać szybciej i sprawniej, bo i tak muszą być w pracy. System ośmiogodzinny zwyczajnie nie promuje wysokiej jakości działań. Z drugiej strony ludzie, którzy mają tak dużo do zrobienia, że nawet nie wyrabiają się w te osiem godzin i ignorują prawo swojego organizmu do odpoczynku, mogą nabawić się czegoś, co nauka określa mianem ultradialnego syndromu stresu. Nazwa brzmi dość przerażająco, co najmniej tak jak informacja o tym, że Iwan Komarenko pracuje nad nową płytą. Brr. Ultradialny syndrom stresu to nic innego jak wystrzelone w kosmos poziomy zmęczenia, nerwowości i rozproszenia, których to nawet możemy nie zauważyć, bo zwyczajnie zalejemy je kawą lub przekupimy słodką przekąską. Działając tak nieustannie przez osiem godzin, mamy ogromną szansę na to, że nagromadzone napięcie zamieni się w jakąś groźną chorobę. Aby uniknąć tego typu atrakcji, naukowcy zaczęli się zastanawiać, ile w takim razie godzin powinien trwać idealny dzień roboczy, który uwzględniałby wszystko to, co wiemy dziś o pracy mózgu. Nie chodzi o to, aby pracować mniej i robić mniej. Badacze starają się znaleźć taką liczbę godzin, w której da się zrobić to samo, a nawet i więcej niż przez standardowe osiem godzin.
W takim wariancie zaoszczędzony czas przeznaczamy na odpoczynek, hobby czy naukę, co przekłada się na mniejsze poziomy stresu i większe zadowolenie z życia. W Szwecji eksperymentuje się w ten sposób z dniem roboczym trwającym sześć godzin i to ze sporymi sukcesami. Jednak inni badacze są nawet bardziej radykalni i twierdzą, że sześciogodzinna dniówka to zdecydowanie za długo, mili państwo, a optymalnym czasem jest praca na pełnych obrotach przez godzin cztery. Paradoksalnie te wszystkie pomysły na cztery czy sześć godzin pracy są zgodne z tym, jak pracowali nasi przodkowie tysiące lat temu w ramach plemion zbieracko-łowieckich. Bardzo długo wydawało nam się, że ludzie pierwotni walczyli o przetrwanie, balansując na granicy wiecznego głodu, ale nic bardziej mylnego. pięćdziesiąt lat temu antropolog Marshall Sahlins zaszokował świat swoim odkryciem, że tak naprawdę naszym pra, pra, pra i trochę jeszcze pra przodkom wystarczyło od trzech do pięciu godzin roboty dziennie, aby wyżywić wszystkich członków plemienia. My pracujemy dużo dłużej, aby tak samo wyżywić wszystkich członków plemienia i pff, kupić iPhone'a? Co poszło nie tak? Jakkolwiek ten odcinek może brzmieć jak utopijna propaganda krótszego czasu pracy, to jednak badania naukowe są bezlitosne. Pokazują, że ludzie pracujący krócej i dbający o odpoczynek radzą sobie z robotą po prostu lepiej. Rzadziej też zapadają na choroby cywilizacyjne i są bardziej zadowoleni z życia. Jednak nie oszukujmy się. Szansa na to, że rządzący albo pracodawcy wspaniałomyślnie wezmą pod uwagę wyniki badań naukowych i zmniejszą ustawowy czas pracy jest, mówiąc bardzo delikatnie i staram się powiedzieć to cenzuralnie, jest to szansa niewielka. Ale nie oznacza to, że nic nie możemy zrobić tu i teraz, niezależnie od tego, czy pracujemy na etacie, zleceniu, czy w ramach własnej działalności gospodarczej. Równie ważne, jeśli nie ważniejsze od właściwej liczby godzin pracy, jest jej dobre poukładanie w ciągu dnia, a konkretnie ustalenie przemyślanych i częstych przerw. A jeśli nie możemy tego zrobić, bo niestety pracodawca upiera się przy regulaminowych piętnastu minutach, to zaplanowanie naszego dnia pracy tak, aby na każde dziewięćdziesiąt minut wyższej aktywności przypadało dwadzieścia minut roboty, która nie wymaga od nas zbyt wiele. Wtedy organizm będzie miał czas chociaż troszeczkę się zregenerować. Trzeba to zrobić w zgodzie z własnym zegarem biologicznym. Wskazówki, jak to sprawdzić u siebie i wdrożyć, zawarłem w swojej najnowszej książce pod wiele mówiącym tytułem Inaczej, bo naprawdę da się pracować inaczej.
Zbyt często ludzie w Polsce, no mówiąc wprost, zapierniczają jak woły, a niewiele z tego mają. Brakuje im czasu wolnego, pieniędzy, rozwoju, czy chociażby satysfakcji z tego, co robią. To spory problem, zwłaszcza że dotyka jednej trzeciej naszego życia. Dlatego w Inaczej zawarłem naukowo sprawdzone metody, których sam używam, aby dobrze zorganizować sobie pracę, czuć się zmotywowanym i przestać odkładać różne sprawy na później. Aktualnie trwa przedsprzedaż tej książki na stronie inaczej alt kropka p l i to najlepszy moment na zakup, bo wyślemy ją do Ciebie darmową przesyłką kurierską na terenie Polski i otrzymasz ją przed innymi z tego pierwszego cennego nakładu. Kup swój egzemplarz szybko i bezpiecznie na inaczej alt kropka p l. A zadanie na dzisiaj jest proste. Wpisz w komentarzu, ile godzin dla Ciebie powinien trwać dobry dzień roboczy. Jeśli słuchasz tego w formie podcastu, to po prostu o tym pomyśl. Dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Poprawna odpowiedź na zagadkę to B. Za czasów Józefa Piłsudskiego wprowadzono w Polsce osiem godzin pracy, z którymi możesz się zmierzyć łatwiej za sprawą mojej książki. Proszę jeszcze o jedno. Kliknij pod tym filmem łapkę w górę. To naprawdę ważne. Dziękuję.